Jest pani tu, wszystko rozumiem o wiele lepiej.
Ojciec.
O, panno Smith, ja... Wypadł mi przypadkiem.
Michael, czekam na ciebie przed salą. Kiedy wreszcie przyjdziesz?
Czy mogę prosić, żeby wszedł pan do sali? Syn ma poważne kłopoty.
Tato, ja...
Co on takiego zrobił?
Położył telefon pod moją spódnicą. Przez to zostać wydalony z uczelni.
Nikt nie zostanie stąd wydalony. Michael, wyjdź. Dlaczego jest pani taka ostra?
Oczekuję przeprosin.
To pani będzie przepraszać mnie. Na kolanach.
Nie zamierzam przed nikim klękać.
Poza mną. Do zobaczenia.
Nie.
Wideo będzie dostępne za godzinę.
Nie, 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 nie. Ma pan natychmiast usunąć to nagranie.
Dziękuję, Lauro, to już wszystko.
Gdy to nagranie wypłynie, zniszczy mi karierę. Proszę. Tego właśnie chciałeś.
Dostałem to, czego chciałem i ty także. A teraz już idź.
Panno Smith? Panno Smith? Panno Smith!
Tak, tak, słucham.
To ktoś do pani.
O, zapraszam. Dziękuję.
Panno Smith, liczymy na wyjaśnienia.
Ja też liczę na wyjaśnienia.
Panie rektorze, musiała zajść pomyłka.
Czyżby? A jak wyjaśni pani to, że właśnie została mianowana na rektora?
Co? Panie rektorze, Co ty zrobiłeś? To... Michael, wracaj na zajęcia.
Może lepiej zostanę tutaj?
O czym ty teraz mówisz?
Widziałem, jak klęczała pani przed moim ojcem. Panie Miller, czego ode mnie chcesz? Czemu nie uklęknie pani przede mną?
Bo to raczej ty powinieneś przeprosić. Na kolana.
Jack, nie trzeba.
Powiedziałem na kolana. I przeproś.
Przepraszam.
A teraz idź.
Jack, to jest twój syn, a ja jestem dla ciebie nikim.
Racja. Czas to zmienić. Teraz już jesteś moja.